Siema, siema, ja jestem Maciek. Witam was w kolejnym poradniczku. Dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć artefakt w tajemnicach lasu bez walki z tym bossem, który wymaga y, od was y, tylko i wyłącznie leśnych postaci. A jeśli ktoś z was będzie miał problem z tym sposobem, to pokażę wam też y, łatwy trik, który pozwoli wam właśnie pokonać tego bossa mniej więcej na luziku. Dobra, nie marnując wa- waszego czasu, yy, przejdźmy od razu do rzeczy. Klasycznie oczywiście musimy najpierw pokonać tych. Później yy, lecimy tutaj. Później musicie zabić tego bossa. Później musicie załatwić tego. I po tej walce będzie, będą już wszystkie korzenie yy, wyrośnięte. I jak wygracie tą walkę, to korzenie przestają rosnąć. I w ten sposób możecie sobie wyeksplorować całą mapkę bez problemu. I później sobie tutaj wejdziecie i yy, korzeń już nie będzie rósł dalej. Żeby nie było, że ściemniam, oczywiście wam pokażę, także Z W. Witam was po sekundowej przerwie. Jak widzicie, wszystkie konary są już yy, odpalone. I teraz pokażę wam, że po tej walce nic się nie stanie. Będziecie mogli walczyć dalej. Od razu z góry mówię, wybaczcie mi za zacięcia, ale mój komputer jest yy, wykonany z niskiej jakości drewna, więc jego ogólny performance jest na bardzo niskim poziomie. Ale myślę, że będziecie wiedzieć, o co kaman, więc jakoś, jakoś to przebolejecie razem ze mną. Dobra, dostali szybkie lańsko, bo w sumie już ten na wyższym poziomie niż tu jest wymagany. I widzicie? Nic się nie stało. Po tej walce nic się nie stało. I teraz patrzcie. Dobra, w sumie biorę byle co. Teraz atakujemy powiedzmy tego bossa. Szybkie lanie mu sprawimy. Raz, dwa, trzy. To jest ogólnie mój y, taki główny skład. Ogólnie polecam wam zainwestować w Sylwinę, bo ona się bardzo przydaje na niektórych walkach, na przykład jak jest jakaś Nemora, czy powiedzmy Vedan, który się leczy, no to Sylwina jest spoko, bo ma takie burstowe obrażenia, nie, że szybko zabija. Także ba- bardzo wam się sprzyda na takich yy, bossów. Minus jej jest taki, że jest tylko do sto sześćdziesiątego poziomu, nie? Więc w przyszłości będziecie musieli się zmienić na Kaz. Dobra. Jak widzicie, wygraliśmy kolejną walkę. Wygraliśmy kolejną walkę i przejście dalej nie jest zatorowane. Czyli w ten sposób możecie sobie eksplorować całą mapkę, lać wszystkich, a droga będzie dalej otwarta. Dobra, teraz pokażę wam, jak wygrać z bossem.
Witam was ponownie. Jak widzicie, zrestartowałem las. To po to, żeby wam pokazać wszystko od początku. Moją pierwszą radą będzie, żebyście restartowali las tak długo, aż tutaj będzie jakaś leśna postać. To na wypadek, jakbyście mieli ich w składzie mało i to będzie bardzo dla was przydatne. Przed główną walką z bossem sugerowałbym, abyście pokonali te stwory i tego bossa, żeby dostać lepsze artefakty, nie? Oczywiście później sobie pozbierajcie leśnego stąd, który wam się przyda, jeśli nie macie. No i lecimy do bossa. W ten sposób yy, podsunął jeden z moich członków gildii. Yy, pozdrowienia dla Tadzia. Yy, trik polega na tym, aby po prostu użyć swojego głównego składu do obicia yy, bossa. Nie musicie z, ten zwyciężyć. Chodzi tylko i wyłącznie, aby tam się pozbyć jednego, dwóch, trzech, albo chociaż zbić im hapsy, po to, żeby było wam yy, tym składem leśnym łatwiej. Teraz sobie spróbujemy. Ja nie jestem pewien, czy ten, czy mi się kogoś, kogoś uda zabić. Będę próbował kilka razy, aż do skutku. Jak zginie jedna, Nemora zginie. Oczywiście nie zginie. Zabiliśmy Kaz, czyli spoczko. Może uda się jeszcze jedną postać załatwić. O, obie Kaz załatwiliśmy. Miejmy nadzieję, że Sylwina wszystkich sama nie zabije. O! I tym sposobem zostały tylko dwie postacie. I teraz patrzcie. Bierzecie sobie to, co macie. Hmm. Wszystkich leśnych. Ja tam troszkę ich mam. W sumie to wszystko. Wyrzucę tego drewniaka, bo jest shitem. Wezmę sobie Tasi. I tym sposobem patrzcie, jak dostaną szybkie lanie. Znaczy mam nadzieję, że dostaną szybkie lanie, bo inaczej będzie siara, nie? <laughs> Niby macie taki obeznany, a dostanie lanie. O. I widzicie, udało się. Bezproblemowo. I teraz idziecie tutaj. Tutaj macie przejście. Lecicie tu i skrzynia z artefaktem jest dostępna. Yy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Yy, oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam yy, do sekcji komentarzy. Yy, pod filmem znajdziecie linki na Discorda, na grupę facebookową, na Instagramy, Snapchaty. Wiecie, o co chodzi. Jeśli chcecie, to możecie dołączyć. Yy, to by było na tyle. Zapraszam Was w kolejnym filmie. Na razie.